Adam, nie wpierniczaj się między wódkę a zakąskę, tyle cię uczyłem.
Oraj pole na traktory, hej!
Dobrze, panowie, ja tutaj już jadę <laughs> swoją czołgową destylownią.
Mogę ją wysadzić?
Nie, a co będziesz pił później? Co ty myślisz?
Tylko nie pal teraz.
Ty.
Mleko.
Ożeż ty.
Andrzeju, nie denerwuj się.
No to jak robimy? Wzywamy policję, czy wymieniamy się ubezpieczeniami?
Naprawię, nie wiem jak chcę.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie.
No weź spierdzielaj. Od tyłu mnie tak bierzesz.
Kto cię dzisiaj posunie,
Zargis, mieliśmy się z tym kryć. No mieliśmy się z tym kryć.
Teraz w dupę to nie pedał.
Ardasa, ty już mnie 3 razy.
to wypieści cycunie.
I to jeszcze w poście. Stary, ty chcesz mieć jeszcze, ja nie wiem, jakąś wódkę na weselu? Uważaj na tą destylownię. Tak to myśl...
No ej, ej, ej! Mnie nie będziecie już stać na nic.
No patrz, no to, ej, nie lejcie mu więcej, bo odpierdalać zaczyna. Na ziemi spirytus.
Co? Się marnuje tyle tego dobrego?
Nie wyjeżdżać. Sami podjadą. Albo na kapa.
Jedzie!
Cofać się, cofać się, bo tam kobieta w ciąży.
Zaraz rodzi.
Wow, wow! Gdzie ja jestem?
Załamka.
Mateusz! Mateusz, nie spodziewałem się tego po tobie.
Przez ten twój spiryt tutaj wjechałem.
Boś się najebał, to się nie prowadzi. Ale będzie wpierdol, ale będzie wpierdol zaraz.
Siły.
Widzicie, wystarczyło, że tylko ja mam destylarnię w czołgu i wszyscy są już
Oni kurwa się nie.
Wykrzywił mi płytę i kurwa i co?
tak naprani. No, Zargis, ale ty się o mnie ocierasz. <laughs> Ojej. Oj. Ale będziesz mi kurwa ACOC płacił.
No, napierdalać.
No czekaj, bo tutaj właśnie Zargis dochodzi. <laughs> Zargis, Zargis.
No, no.
Pozdrów ładnie widzów. Pozdrów ładnie.
Pozdrawiam wszystkich ładnie widzów.
Dobrze, ładnie pozdrów i powiedz wszystkim, że nie jeździ się czołgiem po pijanemu.
Cienia się ma, jesteś?
Nie jeździ się czołgiem po pijaku, pamiętajcie o tym.
Kolejeczka, słyszy?
Bo skończycie jak ja.
Widzicie, skończycie jak Zargis, będziecie strzelać lepiej, tylko że krzywo.
Ciąg, ciąg, ciąg.
Sam ciąg. Dobrze, moi drodzy.
Ej, ej.
To było...
Pakier, to mu strzelę.
<laughs> Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, to było takie luźne granie.
To było takie luźne granie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam was do zaglądania na mojego fanpage'a. Oczywiście lajkowanie tego filmiku, subskrybowanie moich kanałów i komentowanie, jeśli chcecie więcej takich luźnych gadek. To jest kompletnie luźne granie, sobie po prostu gram tak dla zabawy i to nagrywam. Jak widzicie, chłopaki się też chyba dobrze bawili, mam nadzieję. No to co, moi drodzy. I oczywiście, przepraszam, widzicie, zapomniałem wam powiedzieć, żebyście zaglądali na fanpage'a, żebyście zadali mi jakieś pytanie na Asku i łapkowali w górę. No to co, moi drodzy, trzymajcie się i do następnego. Strzałka.
Oraj pole na traktory, hej, hop, siaba daba, hop, siup, hop, siup.